Siemaneczko, dzisiaj zagra ze mną Szłatman. Słatłamo Potmano. Na czym ja siedzę w ogóle? To jest gość specjalny, tak?
Witam, witam.
Dzisiaj przechodzimy na niewidzialnym krześle obbi. <laughs> Nie no, chodź. Nie, normalnie. Dobra, idziesz? To jest takie już popularne obbi, w które mało kto gra.
Idę.
Mam nadzieję, że wam się spodoba. I polecam wchodzić na jego kanał, tylko że on ma na TikToku. Polecam.
Batman 505 polecam.
<laughs> No, idziesz tam, czy co robisz?
Idę.
Dobra, co tutaj mamy? Guzik. Nadchodzisz? Opa.
Chodź. Jak więzień.
Uciekamy z więzienia, jak coś, widzowie. <laughs> I tu... Ej! <laughs> Zadałem ci HP. Chodź tu. O, Mietek! Zulu Mietu!
A
A kurczę, zginąłem.
gdzie?
No. Dobra, jestem.
Speedrunem teraz.
Help me!
Jest wolny, to jest plus duży.
Mi się wydaje, czy ta gra się zmieniła od 2022 roku. Gdzieś mniej więcej.
Trochę się...
No tutaj kiedyś było tak normalnie jak tutaj. Chyba, jak dobrze pamiętam. Dobra, otwieraj to. Jesteśmy w toaletach.
Ja jeszcze pamiętam, jak tutaj od razu była dziura. Nie trzeba było wykopać.
Ja pamiętam, jak to jeszcze nubki sobie siedziały. Na kibelku. Oj, widzowie. Nie, serio, tutaj woda z klozeta na mnie leci.
No, czekam. Parkurzysto jeden.
Oczywiście, obbi bez lawy to nie obbi. I co ty, idziesz czy nie idziesz? A tam jesteś, dobra. <laughs> O kurde, że mnie zauważył kamienia.
Kamieniosos.
I gdzie my mamy iść?
Tutaj.
Kamień!
Tam na końcu będzie wyjście.
O, co ty mi robisz?
Co się dzieje? To nie.
Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, nie wiem. Uwaga! Żyjesz?
Nie. Zjem je. Zjadł. Nie, zdążę ciągle.
Idziesz? Nadciągasz?
Czekaj. Tak.
Pomogę ci uciec z więzienia. Bo ty masz taką koszuleczkę więzienną, a ja nie mam. <laughs> Jestem zakamuflowany.
Uciekłeś pewnie już 1000 razy wyszedłeś stąd. Ja za bardzo nie gram.
Ja tutaj nawet nie wyszedłem ani jeden raz. Mi tylko widać tam trochę nogawkę, ale ja mam 3D w skinie. Rzeczy.
Mhm.
Kurde, kto to jest? Jakiś żulino Mietkino.
Ochroniarz number 2.
No. I! Gruby tyłek. Nie, no złapał mnie. Jeszcze raz.
Nie, nie zbyt.
Próba number 2. Boże, spalasz te kalorie, czy co ty robisz?
Ja czekam za kratami na ciebie. A dobra, już przeszłeś.
Jakimi kratami? Hop. Hopa.
Nie tą kratę.
Hopa. Ja nie wiem, w jakim więzieniu normalnym są takie schody. O kurde.
Sprawy.
Czemu latasz u mnie? <laughs>
Ty latasz. To jest dziwne.
Nie no, u mnie ty latasz. Dobra, gdzie my idziemy? Hmm?
Monstera daj.
Hmm?
Monster.
To nie Bloxycola. O Boże. Nie, spadłeś.
Nie.
I spadłem, zagapiłem się na ciebie.
Czemu moja spacja mnie tak zawodzi? Tak często.
A ulo momento. Chwila, spadnę. To jest taki Squid Game po prostu. Chodź tu. Jeszcze ja chcę. Na później. Co? Nie mogę wziąć. Chamstwo.
Te się uda.
Opa. I po kratach. Zium, zium.
Wspominałem o łapce w górę tego oto youtubera.
Zygzak McQueen po prostu. Hmm?
Wspomniałem o łapce w górę.
No chyba nie, ale dobrze mówisz. Widzowie, zostawcie subika i lajka.
Jest za darmo, to uczciwa cena.
Oczywiście, tak. O, dobra. Gdzie my mamy iść? O, tu. No i?
Trzeba coś możliwe, żeby wziąć.
No, możliwe. Co ty klikasz tam? Opa. A, nie można mu miotły wziąć. Co to za guzik jest, się zastanawiam.
Nie wiem, choć się domyślam.
Właśnie ja się nie domyślam.
Czekaj, teraz trzeba lepiej postawić.
Opa.
Skak.
Wiem, idę. Czy tu będzie labirynt, czy co? Nie, na szczęście nie. O, można skakać.
Elwiatrakos.
Nie zbieje mnie.
Elwiatrakos mocny.
Mocny, ale nie za mocny.
Mocny, ale nie zawodny.
Gdzie ja mam iść? Iu.
Pierwszy, drugi, let's go.
Dobra, jesteśmy.
Myślałam, że tutaj coś nas goni, a to tylko cienie były. Aha. Czego my nie klikliśmy? Aha, tam na dole. A.
Najwyraźniej trzeba coś przeskoczyć.
Tutaj, na dole. Op. Jej. Jesteśmy tam na dole. Nie spychaj mnie.
A, nie odkręciło się.
No nie odkręciliśmy, no niestety. Choć było to chyba też można przeskoczyć.
Ale
Jak się dobrze zastanawiam.
próbowałem. Mogłem po rurce przejść.
Udało się. Jeju, jak ja szybko tu lecę. Up, up. Nie. I spadłem z wysokości. Hopa, hop, hop. Ziu.
Ba, ba, żupa.
Nie. Spadłem.
Lecę, lecę.
A w jakim normalnym więzieniu takie rzeczy są, ja się zastanawiam.
To jest droga do najbliższych ucieczek i też pewnie na samym końcu najszybsza droga dla elektryka.
Aha. To, co powiedziałeś, w ogóle nie zrozumiałem. Tyle powiem. Ale ciekawa wypowiedź. Iu. Ziu. Hello. No co tam spadasz po tych wentach? Jeszcze jakby Huggy Wuggy nas gonił.
Kuchago. Mam
Nie no, kuchci.
bananami we mnie strzela. Mam nadzieję,
Co to on strzela czymś?
że kebaba to zrobił.
Ty, donatem wziął mnie strzelił. Dobra, tu. O, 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 o. Kurde, hamburgery. Kurde, on mnie patelnią zaraz bije.
Mam RPG-a.
O, dzięki za boosta. O, czy trzeba go pokonać?
To jest RPG.
RPG. To nie jest ten. Jak to się nazywa? Rivalsy. To nie są.
Mamy RPG-a.
Chodź tu w ciebie teraz. Już koniec?
Bit.
Ała, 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 ała. Au! Jestem słaby w PvP, daj mi spokój.
Hej.
O! Patrz to!
Z pizzą.
Jedziemy! Siu! Ale na główkę ja spadłem.
Uhu, jabadabadu.
<laughs> Taki rogalik mały <laughs> spadł tam i nie wypadł.
Lecę. Leciałem i spadłem. Jeszcze raz.
Jeszcze raz ja chcę.
Ja muszę, bo zginąłem.
Yes. Ja chcę.
Lecę. Przeżyłem.
Jum. W ogóle mi się... Nie no, spadłem teraz. W ogóle mi się chrom włączył przed chwilą. Było można zauważyć na nagraniu.
No, zium.
Lecimy.
Help me. No co we mnie tym strzelasz? Ej, jedzenie się zjedzeniowało. Ja się czuję, jakbym grał w Rivalsy.
Dobra, kolejny wiatrak. Tym razem musimy laser.
I jeszcze widzowie, mam do was prośbę. Jak będziecie pisać komentarze, to napiszcie komentarz, czy byście chcieli, żeby był znowu gość specjalny i żebyśmy zagrali w Rivalsy. On tego chce. Tak? Chcesz czy nie chcesz?
Mhm.
A ty już to przeszłaś?
Jest, no jak najbardziej jest.
Kochasz po prostu Rivalsy, co nie?
Możliwe.
Możliwe. Dobra, jesteś tam?
No tak, już
Już tu koniec jest?
minionek poleciał do góry.
A to już koniec jest?
No tutaj bossa jeszcze pokonamy i wychodzimy.
I pięknie. Klasa. Już koniec jest, serio? No 11 minut. Klik, klik, klik.
Lecimy.
No. No ej, mam 10% HP.
A ty masz... Czekaj.
Idziemy.
A ja ile mam?
O. Ty nie wiem, chwilę, musiałbym cię hitnąć. Nie wiem.
Dobra, już start.
Dobra, lecimy w niego. Tym jedzeniem.
Dobra, zostaw. Trzeba te działka zestrzelić.
Dobra, już zastrzelone. Niech on wyłazi już ze Już?
Serio takie łatwe?
No to się, chodź, ewakuujemy się.
Co pamiętam, to trzeba było w niego strzelać i to było 2 razy dłużej.
O, ale widzisz, czasy się zmieniają. Gdzie my mamy jechać?
I to dosyć szybko. Ty nie kierujesz? Siadaj.
Ja już jadę. Jestem tu. No i punkt kontrolny.
No.
I co? Do góry mam iść? To się zmieniło.
Nie Ty jesteś w aucie, czy nie?
Nie, już zaparkowałam auto. Ja idę po górach jakiś. Po bazie wojskowej. O, helikopter jest. Chodź. Gdzie ty?
A dobra. Czekaj, bo każdy miał oddzielny ten.
Nie, niestety.
Wszystko.
Nie, już mnie porwali, czy co? Ja odpruwam.
Miau, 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 miau. Nie ma mnie, bye. Ja uciekłem, a ty żyjesz?
Ja nie wiem, jak się wepchnąć na górę.
No nie, no tam jest tak. I w sumie, gdzie ty jesteś?
Ja nie mogę wejść, nie wiem jak.
No tam musisz po klockach wejść jakieś to są. Nie mogę ciebie zobaczyć. No. Jesteś? A co to jest za jakiś... A, ja się mogę tepać po jakichś różnych krainach.
Ja po aucie już weszłem. Nie chciałem się szukać.
Widzisz mnie?
Ja do helikoptera.
O, widzę cię. No.
Do helikoptera muszę wsiąść.
No, dobra. Ja już tu czekam na ciebie. Nie wiem, gdzie jesteś. Ale wiem, czy...
Zamieniłem się w pana policjanta chyba.
Mhm.
Ja już jestem już.
O, i to byłoby chyba wszystko na ten odcinek, co nie?
Witam. No tak.
Jeśli się podobało, to mówcie.
Pozdrawiam cię.
No to mówimy. Piszcie w komentarzu, czy chcecie Rivalsy z gościem specjalnym. I może powtórzymy jeszcze raz. No zostawcie subika i lajka. Bye!
Sayonara.